W Lipnej w gminie Przewóz odbyły się zawody sportowo-pożarnicze na pograniczu polsko-niemieckim. W rywalizacji wzięły udział drużyny seniorskie i młodzieżowe, a co szczególnie warte podkreślenia, na starcie stanęły aż trzy zespoły kobiece.
W tym roku mamy no wysyp, powiedziałabym, drużyn, dlatego że trzy z czterech jednostek mają drużynę młodzieżową. E, oprócz tego w tych trzech jednostkach również jest drużyna kobieca e, i w Przewozie jeszcze dziecięca drużyna młodzieżowa, która no już w tej chwili drugi rok e, chyba prowadzi swoją działalność, także e, no cieszę się, że jest takie zainteresowanie, e, że do straży lgną dzieci, bo z tego mam nadzieję, że później będą przyszli strażacy ochotnicy. To są tutaj świetni ludzie, e, którzy potrafią te dzieci przyciągnąć i zatrzymać, bo to nie jest też kwestia tego, że oni ćwiczą przed zawodami, tylko te drużyny działają cały rok, tak jak na przykład jest w Przewozie. Młodzieżowa drużyna i dziecięca drużyna i mają zajęcia, podchody, po prostu interesujące spędzanie czasu i to ich przyciąga.
To jest jak dla nas narybek na przyszłych dla nas, naszych strażaków, którzy zarówno mogą wstąpić w szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej, ale także Państwowej Straży Pożarnej. Dzięki temu jest integracja tej młodzieży i zapoznanie się choćby nawet z naszym zawodem strażaka.
Zapytaliśmy również, co takiego wyjątkowego jest w zawodzie strażaka, że cieszy się on tak dużym zainteresowaniem wśród młodych ludzi.
To, że możemy pomóc drugiemu człowiekowi, czując tego satysfakcję człowiekowi, zwierzęciu pomóc, ale to przede wszystkim, że czuje się potrzebne i mamy ewentualnie jakiś tam wpływ, że możemy zareagować w różnych tych sytuacjach, zarówno jakichś katastrof, powodzi, wiatrołomów, a także jakichś miejscowych wypadków, miejscowych zagrożeń wypadków drogowych czy pożarów.
W rywalizacji młodzieżowych drużyn pożarniczych dziewcząt zwyciężył zespół z Przewozu. Wśród chłopców także najlepszy okazał się Przewóz. Drugi był zespół z Lipnej, a trzeci z Piotrowa. Wśród kobiet zwyciężyła miejscowa drużyna i tu była największa radość.
Straż Pożarna Będzie zdjęcie, będzie zdjęcie. A później kółeczko.
Ogromna radość, bo to było pierwsze starcie od wielu lat kobiecej drużyny i jeszcze młodzieżowej drużyny. Jesteśmy bardzo dumni ze wszystkich. Poszło bardzo dobrze. Mnie to bardzo cieszy, że chcą kobiety do O S P, bo się przydadzą, nie? <laughs> Kobiety są bardzo no, silne, silniejsze od facetów, przepraszam, że tak mówię, ale taka prawda.
Ale co jest takiego fajnego w O S P?
Zabawa, zabawa, integracja i też adrenalina przy akcjach różnych. Na przykład jak już strażaczkami jesteśmy, no to są, jest ta adrenalina jednak. Byliśmy przy różnych akcjach i naprawdę to jest coś nie do opisania po prostu.
Często trenujecie, spotykacie się, jak to wygląda?
Yy, trenujemy, spotykamy się, organizujemy jakieś grille, ogniska teraz i chcemy to, żeby to przez dłuższy czas trwało. Będę do tego dążyć, a zwłaszcza do młodzieżowej drużyny pożarniczej.
Wśród mężczyzn najlepsi okazali się strażacy z Lipnej. Ozdobą zawodów był występ drużyny dziecięcej działającej przy O S P Przewóz.
Super dzieciaczki, dobra robota!
Laura. Marcelina. Antek. Marysia. Hania. Amelka. Łucja. Hania.
Super. Najmłodsza drużyna pożarnicza w gminie, a być może w kraju. Dzisiaj Specjalny pokaz. No udało się chyba wszystko.
Tak, udało się, jak co roku nasze dzieciaczki dają radę i mamy nadzieję, że kilka lat już będą biegać w większej grupie i pokażą, jak to się biega. Jest to rodzaj totalnie innej aktywności, rzadko spotykanej. Zazwyczaj zaczyna się, jak ma się te kilkanaście lat, a my się zdecydowaliśmy, żeby dzieci już od najmłodszych lat brały czynnie udział w straży pożarnej i myślimy, że to jest w tym niesamowite właśnie.
Dziecięca drużyna pożarnicza!
Na terenie gminy i w samym Przewozie tradycje pożarnicze są bardzo silne. Strażacy nie tylko uczestniczą w zawodach, ale także regularnie biorą udział w akcjach ratunkowych i prewencyjnych, organizując również liczne szkolenia i spotkania edukacyjne dla mieszkańców. Tradycja ta przekazywana jest z pokolenia na pokolenie.
Kultywowanie właśnie, że od dzieciaczka. Jak się łapie tego bakcyla, to potem zostaje. Przechodzi się do tych starszych drużyn młodzieżowych, potem do tych pożarniczych, czy kobiecych, czy mężczyzn, bo no nie ukrywajmy, sytuacja, y, jaka teraz jest, nie tylko w skali kraju, ale w ogóle globalnie w całej, w całej Europie, y, jest kryzys ochotniczego strażactwa. Ludzie y, za zarobkami wyjeżdżają za granicę, opuszczają swoje, swoje miejscowości, wyjeżdżają, no jak to mówią, za chlebem. I po prostu to, że Państwowa Straż, Straż Pożarna ma wsparcie właśnie w ochotnikach, to po prostu sami, sami sobie by nie poradzili. Zawodowcy, no wiadomo, mają pieniądze z tego. A tu strażak ochotnik, jak nie dołoży swojego, to po prostu za akcje tam są po prostu ekwiwalenty, ale to oni tego nie robią dla pieniędzy. To jest wszystko.
To jest pasja.
Tak, tak, to jest pasja społecznikowska niesamowita.